O przeszłości mamy jakieś zapiski, mamy historię, możemy mówić o datach, kiedy muzeum powstało, kto tym muzeum zarządzał, jakie były siedziby i tak dalej, i tak dalej. Natomiast wiemy wszyscy doskonale, że świat się zmienia. Zmienia się percepcja widzów. Obojętne, czy to będzie kino, czy będzie telewizja, czy będzie teatr, czy wreszcie muzeum. Zwiedzający też są widzami. I też oczekują podświadomie, oczekują innych form prezentacji.
Wszystko to, co się pojawia multimedialnie, nawet w naszym domu, będzie musiało się pojawiać w muzeum. Oczywiście nie jestem zwolennikiem tego, żeby to było muzeum wirtualne stricte, które można byłoby oglądać poprzez internet czy w jakikolwiek inny sposób, ale wybierzmy się na przykład do Muzeum II Wojny Światowej w Gdańsku. I mamy co chwila projekcje, prezentacje multimedialne. Może ich jest tam za dużo, nie wiem, ale może dla mnie, ale może dla młodszych ludzi o tych parę dni to jest właśnie ta forma, na którą oni czekają. Ta ilość prezentacji i sposób projekcji. Więc to musi być bardziej aktywne, może niekoniecznie interaktywne, bardziej aktywne z wykorzystaniem współczesnej techniki i technologii.
An jedem Bau zu an Stein für Stein aufgebaut hat.
Jest to wspaniałe muzeum, ale dlaczego jest wspaniałe? No pierwsze dlatego, że ma o czym mówić. Historia Elbląga jest cudna, jest niezwykle romantyczna, jest niezwykle przewrotna, jest wspaniała i ona tak trochę ociera się tylko o tę historię, której uczymy się w szkole, więc dla nas jest nowa. To jest coś świetnego. A jeszcze druga rzecz, no przecież tam są fantastyczni fachowcy. Byli, są i zawsze będą, którzy przygotowują te ekspozycje z wielkim sercem. Nie tylko z rozumem, z wiedzą, z tym, czego się nauczyli na studiach, ale przede wszystkim z wielkim sercem. Elblążanie kochają Elbląg i to widać coraz, coraz bardziej. Powojenna historia Elbląga zaczyna się stuprocentową wymianą ludności, języka i kultury. Do zrujnowanego miasta wiosną 1945 roku zaczęli ze wszystkich stron świata napływać Polacy, znajdując tu miejsce do nowego życia. Byli wśród nich artyści i muzealnicy. Trafiając na ukryte zbiory dawnego muzeum, zaczęli je gromadzić z myślą o powołaniu nowej placówki. Pierwszą wystawę odnalezionych eksponatów dawnego muzeum zorganizowano w grudniu 1947 roku.
Zapraszam do Muzeum Archeologiczno-Historycznego nie tylko z okazji jubileuszu i Nocy Muzeów 18 maja, ale każdego dnia. Do zobaczenia w muzeum.
Rusza Kino bez barier. Jakie seanse na 2 dni tego przeglądu przygotowało Kino Światowid?
W tym roku mamy ciekawe propozycje, zarówno dla młodszych, jak i starszych. Zapraszamy szczególnie dzieci i młodzież na przyjazne sensorycznie pokazy. Będzie to film Zagadka Klary Mu i Katak Podwodna Przygoda. To są animacje, bardzo spokojne filmy z taką jasną, przejrzystą kreską.
Będzie oczywiście do tego ściszony dźwięk, będą włączone światła i wszystkie warunki spełniające wymogi takiego przyjaznego kina. Natomiast po południu zapraszamy na film Za duże na bajki 2, który okazał się już dużym kinowym hitem. Można jeszcze raz go sobie przypomnieć i tym bardziej zapraszamy osoby nie tylko starsze, ale osoby z problemami z widzeniem i ze słyszeniem. A kolejnego dnia Komedia Polska Sami Swoi, początek i tutaj też będzie to seans z audiodeskrypcją, z napisami polskimi, także serdecznie zapraszam na te 2 dni do naszego kina.
Jeszcze przypomnijmy, jaki system tutaj w naszej sali studyjnej się znajduje, jak on ułatwia właśnie tym wszystkim osobom oglądanie filmu.
Seanse Sami Swoi początek oraz Za duże na bajki 2 będą wzbogacone o audiodeskrypcję za pomocą systemu AudioMovie. Wystarczy przynieść naładowany telefon, jeśli ktoś też ma taką potrzebę, to słuchawki swoje. I tutaj za pomocą aplikacji AudioMovie wyświetlamy film, to znaczy osoby, które tego potrzebują, odsłuchują filmu we własnym telefonie za pomocą słuchawek.
Kolejna odsłona sztucznej inteligencji, czyli AI w instytucjach kultury. I w tej tematyce skupimy się, w tym obszarze będzie dzisiejsze spotkanie. Na pewno będzie też mowa o prawie i przepisach prawnych, jeśli chodzi o wykorzystanie sztucznej inteligencji, bo na chwilę obecną ten temat jest jeszcze dość nieznany.
To, co chyba jest rewolucją w ostatnich latach w takim obszarze technologii, w obszarze takich prac biurowo-umysłowych, czyli sztuczna inteligencja, słowo roku 2023, no bo ta sztuczna inteligencja zrewolucjonizowała i naszą pracę, i z jednej strony jest naszym wsparciem, z jednej strony jest naszą pomocą, ale też jak obserwuję wiele osób, wiele obszarów, to wiele ludzi ma też pewne obawy, zarówno w zakresie właśnie regulacji prawnych, ale także tego, czy sztuczna inteligencja nas nie zastąpi. Więc ja dzisiaj chciałem przyjechać tutaj, pokazać to, co jest aktualnie najświeższe właśnie w dziedzinie sztucznej inteligencji, fajne narzędzia, fajne aplikacje, ale także omówić to, co jest istotne z punktu widzenia osób pracujących w instytucjach samorządu kultury, czyli to, czy wykorzystanie sztucznej inteligencji jest zgodne z prawem, co zrobić, żeby właśnie takie było, żeby nie ponieść żadnych konsekwencji prawnych, i o tym będzie podczas dzisiejszego spotkania.
No ja chciałem się skupić na tych obszarach, które wydaje mi się z punktu widzenia też pracownika instytucji kultury, bo pracuję w Fundacji Prokultura, a wcześniej pracowałem w dużym ośrodku kultury, czyli na tworzeniu pewnego rodzaju treści, tworzeniu obrazów, tworzeniu wideo, tworzeniu głosu lektora, czyli to wszystko, co można wykorzystać przy różnego rodzaju eventach kulturalnych, przy ich promocji, a także przy kreowaniu tych eventów, bo sam osobiście korzystam z sztucznej inteligencji do tworzenia, generowania pomysłów. Myślę, że ona też może nas w tym obszarze pomóc, także to wszystko podczas tych zajęć praktycznych po wykładzie. Ja dzisiaj się chciałbym skupić na tych, które są dostępne w pewnym obszarze bezpłatnie, no bo każdy z nas szuka też pewnych oszczędności. Tych narzędzi jest tak dużo, tak wiele, że nawet budżet dużej jednostki pewnie by nie wystarczył, żeby ze wszystkich korzystać, więc my dzisiaj zrobimy sobie przegląd, pokażę te bezpłatne, pokażę te, które według mnie są najciekawsze i sprawdzone, ale też pozwalają takiego dotknięcia tej sztucznej inteligencji w praktyce i po ich poznaniu wówczas można podjąć decyzję, czy chcemy skorzystać z tych bardziej profesjonalnych, płatnych, bo takowe też istnieją na rynku.
Jaką działalność jeszcze inkubator tutaj w naszej instytucji planuje i jakie ciekawe inne wydarzenia będziemy organizować?
Może powiem o najbliższym spotkaniu już w czerwcu, w połowie czerwca. Będzie spotkanie dotyczące drugiego obiegu, jeśli chodzi o wzornictwo i odzież. Także zapraszam do śledzenia, bo już za chwilę pojawią się te informacje.
Pracę prezentuje 28 artystów ze Związku Artystów Plastyków. Techniki są różnorodne. Są prace olejne, akrylowe, akwarele, jest ceramika, jest praca malowana na szkle, na jedwabiu, a nawet haft. Są też fotografie i chyba wymieniłam wszystkie techniki. Jest ponad 70 prac. No, tematyka jest tak jak tytuł wystawy, To co ludzkie, czyli wszystko, co się z człowiekiem kojarzy. Od cielesności przez emocje, przez przeżycia. Niektóre są radosne, niektóre są bardzo trudne, smutne prace.
Bardzo trudna wystawa, bo bardzo zróżnicowana, natomiast godna uwagi, bo można zobaczyć to, co w duszach artystów gra i to, co jest przeglądem pewnych możliwości, ale również i dziedzin sztuki. Jest fotografia, jest grafika, rysunek, digital, malarstwo olejne, malarstwo na jedwabiu, ceramika i tak można by było wymieniać, to trzeba po prostu zobaczyć.
Czy jest jakaś trudność w takich wystawach zbiorowych, żeby właśnie tą tematykę, tą stylistykę dobrać do siebie?
Tak, jest zdecydowanie najtrudniej jest zrobić wystawę zbiorową, dlatego że każdy artysta jest indywidualnością. Każdy tworzy inaczej. Jedni wolą duże formaty, też inne środki wyrazu i skomponowanie tego ze sobą jest bardzo trudne.
To jest dość trudne ze względu na to, że logistycznie to jest dość trudne. Prace docierały przez miesiąc do centrum. Natomiast jak widać, to można zrobić. Najgorszy jest dobór prac, to jest praca taka bardzo konceptualna w sumie i czasami ciężko, bo serce się kroi, chciałoby się powiesić wszystko, a widać, że na tej wystawie też trochę jest zagęszczona liczba prac, bo jest ich 74. Tym bardziej trudno to zgrać, ale myślę, że się udało, a poza tym elblążanie mogą zobaczyć naprawdę zbiór ciekawych, interesujących koncepcji, prac, technik, no i podziwiać oczywiście artyzm artystów, którzy wzięli w nim udział.
100. rocznicę urodzin Immanuela Kanta oraz w roku Immanuela Kanta, który ogłosił samorząd województwa warmińsko-mazurskiego, postanowiliśmy zrobić wykład o dwóch niezwykłych ludziach tej epoki, czyli o Immanuelu Kancie, królewieckim filozofie, Człowieku, który miał dużo różnych prywatnych nawyków bardzo ciekawych, oraz o królu Stanisławie Auguście Poniatowskim. Niby te dwie osoby nie łączą się, ale ich historia, niektóre właśnie takie codzienne nawyki były podobne. Znaleźliśmy właśnie kilka podobieństw między nimi i dlatego chcieliśmy je tutaj omówić, pokazać. Odważ się myśleć. To jest to, co obu też łączyło. Dlatego na tym wykładzie o tym właśnie opowiemy. Trochę filozofii oczywiście się pojawi, nie zabraknie idei pokoju wieczystego, którą Immanuel Kant promował. Nie zabraknie również nawiązań do polskiej historii, ponieważ Immanuel Kant wypowiadał się m.in. o Konstytucji 3 maja czy o polskich rozbiorach. Także takich kilka ciekawostek też będzie. Filozofii nie zabraknie, ale jednak będziemy tutaj promować osoby i ich życiorysy.
Dla mnie jako dla osoby, która ogólnie interesuje się historią, ten wykład był ciekawy. Na pewno ogólnie dowiedziałem się nowych rzeczy, bo takich rzeczy no po prostu się nie można wyczytać w książce takiej zwykłej, na przykład w liceum po prostu. I myślę, że na pewno sobie przyjdę do domu i na pewno jeszcze poczytam o tym, bo naprawdę jest to ciekawe.
A powiedz mi jeszcze, czy to, że tego typu rzeczy odbywają się w instytucjach kultury, takie wykłady, takie rzeczy nie stricte związane z kulturą, ale z historią, to twoim zdaniem wartość dodana instytucji kultury?
Na pewno, bo wiele osób ogólnie interesuje się historią i ogólnie innymi rzeczami i jeżeli na przykład Światowid tutaj w Elblągu organizuje takie różne rzeczy dla młodych ludzi, to myślę, że to jest naprawdę potrzebne i to pomaga ludziom po prostu.
Jest to największy turniej po pandemii, który ja w Polsce obserwuję, więc cieszę się z tego, że tak chętnie tancerze, rodzice wracają do Elbląga.
Czy tancerze z Elbląskiego Klubu Tańca Jantar pokażą się z jak najlepszej strony i zdobędą dużo medali?
Zawsze chcemy, żeby te nasze turnieje były takimi turniejami kontrolnymi, ale również, żeby to była motywacja do większej pracy.
Zdecydują sędziowie. Naszym zdaniem instruktorzy, trenerzy przygotowali w taki sposób, żeby Elblążanie zdobywali te medale i mam nadzieję, że tak dzisiaj będzie.
Jest pan związany z tańcem od lat. Czy widzi pan stały trend? Młodzi ludzie garną się do tego tańca, czy może jest na odwrót?
Duża konkurencja w różnych dyscyplinach sportowych. Robimy wszystko, żeby promocję tańca sportowego robić. To się udaje. No, walczymy teraz w tej chwili z jedną dyscypliną piłkonożną, gdzie chłopcy idą tam. Mamy mnóstwo dziewczynek, ale przed nami duża praca, żeby przekonać chłopców, że umiejętność tańca na przyszłość się bardzo przyda.
Jakie wam uczucia towarzyszą podczas tańca?
Bardzo fajne. No, dla mnie też jest super.
Taki jest trochę stres, ale będzie okej, powiem.
A jak jest z tobą?
No też tak trochę stres. Ja się tak lekko tylko stresuję.
A opowiedzcie, jak długo trenujecie.
Ja za niedługo będę 2 lata już.
U mnie będą za chwilę 4 miesiące. Ja zaczęłam od Elbląskiej Ligi Tańca i to było właśnie 14 grudnia. I mi się po prostu taniec spodobał. I mam kuzyna, który też tańczy w Jantarze i spodobało mi się to, że mogę wystąpić w różnych turniejach, będę dostawała różne medale, puchary i to dla mnie jest jakby fajne.
Też się zaczęło od Ligi Tańca, bo przyszli trenerzy ogółem do szkoły i nam się to spodobało, więc zaczęliśmy to trenować i dostajemy medale, puchary i jakoś nam się to spodobało. Ja poszedłem kiedyś do przedszkola, ktoś mnie zapytał, czy chcę tańczyć i tak to się u mnie zaczęło. No, u mnie tak się ułożyło, że ja w ogóle mega chciałam umieć tańczyć, no i tak się złożyło, że poszłam na tańce. Ja zaczęłam tańczyć właśnie w Jantarze, ale potem się wypisałam. I znów zaczęłam tańczyć i teraz cały czas tańczę. Nie wiem, co się stało, ale zaczęłam tańczyć, bo chyba tam mój kolega Oskar zaczął tańczyć, to ja też sobie tak pomyślałam, że też zacznę znowu.
Ja tak od początku do końca tańczyłem. Kiedyś tak marudziłam, że nie chcę chodzić na tańce, że się chciałam wypisać, ale mama mnie namówiła, żeby tańczyć.
To już trzecia premiera w naszym kinie, teraz Kicia Kocia w przedszkolu i jak zwykle w dzień premiery tego filmu są przygotowane specjalne atrakcje dla naszych najmłodszych widzów. Będą to warsztaty, tworzymy wesołe kotki, kicie kocie, są też balony, są kolorowanki, puzzle i inne niespodzianki. Także nasi najmłodsi widzowie są przygotowani i przyzwyczajeni, że zawsze są jakieś atrakcje. Ten film jest przystosowany do najmłodszych dzieci, dlatego szczególnie polecamy takim maluszkom już właściwie od trzeciego roku życia. Może to być też znakomita okazja do pierwszej wizyty w kinie, także serdecznie polecamy. Seanse trwają tylko 45 minut, to są krótkie odcinki.
Fajnie.
A co Ci się najbardziej podoba?
Różne prace.
I co Państwo wspólnie stworzyli?
Taką kicie kocie w sukieneczce.
Jak się podobają warsztaty dla maluchów?
Wspaniałe, rozwojowe. Coś ciekawego się dzieje.
Co robicie tutaj z koleżankami?
No co robisz, Kornelka?
Maluję.
Malujesz kicie kocie?
Jak się Pani podobają zajęcia dla maluchów?
Fajnie, bardzo fajnie. Dużo atrakcji, dzieci mogą się pobawić, także super.
Zapraszamy do nas do kina do połowy maja.